Więc camp był bardzo udany, wydaje mi się, na pewno przede wszystkim, co nas cieszy tutaj mnie jako jednego z trenerów ofensywnych, to że nasza ofensywa się zazębiła, co było widać w ostatni dzień, tak. Obrona wreszcie nie miała nic do powiedzenia, tak, co na pewno ciebie nie zadowala. Myślę, że no, świetna robota, tak, system, który gramy ofensywny jest szybki, tak, widowiskowy przede wszystkim, myślę, że może się ludziom spodobać, tak. Chciałem z tej okazji zaprosić wszystkich na mecz do Warszawy, może być świetne widowisko i pierwsza historyczna wygrana polskiej kadry seniorów.
No, zakończyliśmy dzisiaj drugi kemp, dwa ciężkie dni, każdy chciał pokazać jeszcze, co potrafi więcej <clears throat> po pierwszym kempie. Walczyliśmy o jakby pierwsze o starterów. Bardzo fajnie to przeszło, wszystko sprawnie, każdy dał siebie maksa. Także mam nadzieję, że będzie bardzo dobry mecz i serdecznie zapraszam 14 września o 18 z Holandią w Warszawie.
Bardzo fajnie zorganizowany kamp, bardzo dobre jedzenie. Co jest ważne, nie ma kiełby, jest kurczak. Czasami ryż z ziemniakami, ale jest naprawdę super. No i ogólnie generalnie bardzo jestem zadowolony. Myślę, że większość uczestników, jeśli nie wszyscy, też są bardzo zadowoleni.
Jak się czułeś po tym, że zostałeś powołany? Nie byłeś wcześniej, jak się czułeś w drużynie, w sensie jak zostałeś przyjęty?
Jak zostałem przyjęty, to chyba trzeba zapytać kolegów. Ja się czułem bardzo dobrze, natomiast byłem powołany, natomiast nie mogłem być na pierwszym, ale druga szansa sprawiała mi tak wielką przyjemność. To było naprawdę fajne. Mam nadzieję, że dostanę się do składu, nie będzie problemu i tak dalej, i tak dalej. Ale tak jak mówię, jeżeli chodzi o podsumowanie, nawet w skali od 1 do 10, to mocną ósemkę mogę dać. Bardzo fajnie, bardzo fajnie zrobione. I jeżeli chodzi o obiekty sportowe, w ogóle Ostrów Świętokrzyski wydaje się być stworzony do tego typu imprez. Szeroka baza, duża infrastruktura, hotel, który jest umiejscowiony bardzo fajnie, blisko jakiejś restauracji, daleko od miejsc, gdzie można bezproduktywnie spędzać czas i tak dalej, i tak dalej. Także fajne miejsce i bardzo fajna inicjatywa i bardzo fajnie to wyszło. Zapraszam wszystkich na mecz oczywiście z Holandią 14 września na Stadionie Polonii. Zaczynamy o godzinie 18 przy światłach stadionu.
Jeśli chodzi o drugie zgrupowanie kempu, także było wszystko tak, jak powinno być na swoim miejscu. Ludzie bardzo fajni, bardzo wysoki poziom. Ostatni sezon, jak tam większość ludzi wie, spędziłem w Finlandii, gdzie również był wysoki poziom. Natomiast tutaj na kadrze naprawdę zebrali się moim zdaniem jedni z najlepszych zawodników, jak nie czy najlepsi w całej Polsce. Nie mogłem być na pierwszym kampie z uwagi na to, że miałem mecz w Finlandii w tym terminie, ale bardzo się cieszę i dziękuję wszystkim trenerom, że jednak podjęli decyzję, żebym przyjechał na drugi kemp i mógł się pokazać tak, z jak najlepszej strony.
Wydaje mi się, że swoją szansę wykorzystałem i jednak będę grał w meczu Polska-Holandia. No ale tak jak mówię, to już jest ich decyzja, będą analizować wideo. Co można powiedzieć więcej? No, po prostu zapraszam na mecz Polska-Holandia, który już w sobotę odbędzie się w Warszawie na Stadionie Polonii. Na pewno będzie niezapomniane widowisko, wysoki poziom i mam nadzieję, że Polska będzie górą. Dzięki, pozdrawiam wszystkich.
Więc właśnie skończyliśmy drugi camp, bardzo fajnie poszło, poziom jest bardzo wysoki. Coraz nam lepiej idzie, zawodnicy są zmęczeni, ale przygotowani tak dobrze, jak mogą być i zapraszam wszystkich na mecz z Holandią w sobotę 14 września, gdzie będziemy zwycięską drużyną w pierwszym meczu futbolu amerykańskiego międzynarodowego w pełnym 11-osobowym wydaniu w Polsce.
No, ogółem camp uważam za bardzo fajny, bardzo fajnie zorganizowany, naprawdę niczego nam nie brakowało. <laughs> Wszystko było naprawdę super i boiska, wszystko było naprawdę na najwyższym poziomie. Były dwa to dni naprawdę ciężkiej pracy, ale uważam, że jesteśmy dobrze przygotowani na mecz z Holandią, także chciałbym wszystkich zaprosić na mecz 14 września o godzinie 18 na boisku Polonii w Warszawie.
Okay, ja, zweites Camp erfolgreich hinter uns gebracht jetzt. Es ist nur noch eine Woche bis zum Spiel. Im zweiten Camp haben wir wieder einen guten Schritt nach vorne gemacht. In der Offense sogar noch mehr als in der Defense. So war es ziemlich schwer für uns in diesem Camp. Wir sind viel Team gegangen und haben jetzt schon am Feintuning gearbeitet. Also wir sind soweit bereit und freuen uns unheimlich aufs Spiel jetzt nächsten Samstag und hoffen, dass möglichst viele Leute erscheinen, um uns anzufeuern beim eigentlich, ich denke, ersten Auftreten der polnischen Nationalmannschaft in Elferkader, also im richtig vollen Football. Also ich lade alle herzlich ein, auch die, die mich jetzt nicht verstehen, weil es wird ja hoffentlich übersetzt. Unten steht's. Bitte alle zum Spiel kommen.
Bartosz, jak się podobał kemping?
Podoba mi się, bardzo mi się podobał. Myślę, że zrobiliśmy dużo dobrej roboty przez te 2 dni. No, mówię, dopiero wiesz, to był mój pierwszy camp, więc musiałem się tak jakby wdrożyć we wszystko. Ale myślę, że było coraz lepiej bynajmniej, no nie? Na pewno dzisiaj uważam, że miałem lepszy dzień niż wczoraj. To na 100%.
A jak intensywność?
Odpowiednia, powiem. No było wiadomo, no kurde, trochę godzin na boisku spędziliśmy, prawda? No, ale no to tak musi być na kampie, no. Prawda? No.
A organizacja?
Organizacja? Bardzo pozytywnie oceniam organizację, naprawdę. Wszystko było w porządku. Nie mam zastrzeżeń do niczego, naprawdę.
Bartek specjalnie teraz kotleta, bo cały czas jedliśmy tutaj znowu kiełbasę.
Jedzonko, kotlecik. Kotlecik, kurde, naprawdę wchodzi jak do lala.
Okej.
Oczywiście zapraszam wszystkich na mecz do Warszawy lub przed telewizory. Z tego co wiem, to będzie transmitowany w TVP. No ale liczymy na to, że jak najwięcej kibiców będzie w Warszawie, tak? No.
Okej, super.
Bardzo fajnie. Organizacyjnie ten kamp był bardzo fajny. To był dopiero mój drugi, więc nie mam wielkiego porównania, ale z tego co słyszałem od Michała Kołka, który w poprzednim meczu nie zagrał ani minuty, <laughs> w tym zanosi się, no, że będzie głównym rozgrywającym, bo fajnie rzuca teraz. <laughs>
To nie, żebym nie chciał, ale...
Michał nam mówi w pokoju cały czas, że jest najlepszy i że musi zagrać, nie? No i to samo jest z Michałem Januszem, który nie zagra, nie, <laughs> nie, nie. Będzie powołany jeszcze jeden running back specjalnie, bo Michał Janusz nie zdobył żadnego przyłożenia w swojej karierze, a jest w reprezentacji. <laughs> Dziękuję. Zapraszam wszystkich na mecz reprezentacji 14 września, a przed telewizory, tak jak mówił Bartek, ale też na stadion w Warszawie, Polonia Warszawa, Konwiktorska 6, tak?
Dobra, jesteśmy po drugim dniu zgrupowania narodowej kadry. Kilku chłopaków niestety doznało drobnych kontuzji. Mamy nadzieję, że wyjdą z tego i będą mogli kontynuować z nami grę. Co mogę powiedzieć o całym kampie? Tyle, że naprawdę zrobiliśmy progres jako reprezentacja. Wszyscy chłopacy mają takie wrażenie, że jesteśmy już coraz lepsi i futbolowo, i zgrywamy się naprawdę jako koledzy, spędzamy ze sobą dużo czasu. Także bardzo fajnie, fajne odczucia mam jako sportowiec. Poznajemy tutaj siebie nawzajem w rzeczywistym czasie i nie jesteśmy przeciwnikami, jak to z reguły bywa w trakcie sezonu, tylko jesteśmy już kolegami z jednej drużyny i walczymy w jednym celu. Także to jest bardzo pozytywne. Co więcej, sportowo nasi trenerzy też już mają pewien coraz bardziej sprecyzowany plan. To było głównym problemem, troszeczkę krążyliśmy dookoła niektórych rzeczy i mieliśmy trochę bałagan, ale tak bywa na początku i jesteśmy już coraz lepiej zmotywowani. Mecz już 14 września, mamy nadzieję, że będziemy mogli pokazać naprawdę, co potrafimy przed większą publicznością. Tyle myślę. Myślę, że będzie dobrze. Holandia jest zespołem do wygrania i jestem dobrej myśli. Wiemy o tym, że futbol jest grą, w której wygrywa ten, kto popełnia mniej błędów. Jako offense zaczęliśmy się zgrywać i coraz więcej rzeczy ustaliliśmy razem z trenerami, które będą funkcjonowały prawidłowo i to skutkuje. To skutkuje. Defensywa już dzisiaj miała coraz więcej do narzekania, ponieważ my byliśmy bardziej zgrani. Do tej pory to oni dominowali. Ostatnio Teraz to my wychodzimy na wierzch, wypływamy na wierzch i mamy nadzieję, że w meczu 14 września pokażemy, że jak się zdobywa punkty ofensywnie i my jako liniowi będziemy mogli pokazać, jak się biega i nasi receiverzy będą fajnie łapali piłę. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam na mecz.
Na kempie fajny kemp, no wszyscy się tutaj ładnie, ładnie dobrze zgrali. Najważniejsze, chyba najlepszy punkt to jest to, że offense się w końcu zgrał. Zaczęły im playe wychodzić i naprawdę nas trochę przećwiczyli w ostatnim scrimmage'u. To jest chyba najjaśniejszy punkt tego kempu. No, defensywa, no dobrze defensywie szło. No tak jak już na poprzednim kampie już defensywa była dobrze zgrana, więc teraz dodatkowi ludzie, Bartek Świątek i Tomek Szeszek, na pewno się pokazali z dobrej strony. Czy to wystarczy, żeby byli w składzie, to jeszcze się okaże. No to trenerzy muszą zadecydować, tak? No co jeszcze mogę powiedzieć? Organizacja była super, nie ma naprawdę na co narzekać. Pozdrawiam Przemka Cudaka i <laughs> Szymona Adamczyka. Nie, ale naprawdę, o, proszę tutaj.
O, wywiad!
Cześć! Tutaj chciałem powiedzieć, że tutaj jak zwykle
Czekaj, bo on się zająkał troszeczkę.
Nie mogę na niego patrzeć. tak?
Pokaż, co jemy, bo wiesz, o co chodzi. Żeby nie było żadnych tych. Nie domówię.
Nie lubimy Giants, nie?
No. Nie no, organizacyjnie jest wszystko super. No, mamy dobre jedzenie, wszystko dobre warunki treningowe. Naprawdę byliśmy pod wrażeniem wszyscy obiektów sportowych tutaj w Ostrowcu. Także no, nie ma na co narzekać, naprawdę.
A więc jesteśmy po zgrupowaniu drugim kadry przed meczem z Holandią. Bardzo dużo dobrej pracy wykonanej przez wszystkich chłopaków. Defensywa swoje robiła, w ataku walczyliśmy, dużo dobrych play. Jestem dobrej myśli, poziom rośnie, naprawdę myślę, że damy radę Holendrom w tym meczu. Także serdecznie zapraszam 14 września o godzinie 18 na Stadion Polonii Warszawa.
Siema, siema, tu Babs Futbolowo z tej strony, wszyscy wiecie, o co chodzi. Zapraszam Was serdecznie na 14 września, Stadion Polonia w Warszawie. My i cała futbolowa Polska, oczy będą skierowane na nas, walczymy z Holandią, musicie tam być.
Mówił Maciek Suchanowski, zapraszam wszystkich na mecz, naprawdę przyjdźcie, oglądajcie, warto wesprzeć nas jako drużynę, bo to jest pierwszy występ drużyny narodowej na otwartym boisku, więc no, pomóżcie nam tworzyć historię.